Przejdźmy widzowie do lasu i idziemy zobaczyć do naszych miejscówek, czy są grzyby. Tu patrzę, tu nagle prawdziweczek taki piękny.
Jest prawdziweczek ładny. Wyciągaj go.
Mm, nówka sztuka. No, ale grubutki.
Zdrowiutki, nie?
No.
Tu przed chwilą mieliśmy jeszcze ten, yy, dwa kolejne. Zobaczcie.
Ale piękny.
Ten jest piękny borowiczek.
W tym miejscu zaczęły rosnąć, nie?
Tutaj trochę starszy. W bardzo niskim lesie tutaj rosną. I lecimy dalej, nie? Poker?
Tak, mamy już trzy.
Bierzemy nożyk i lecimy.
No.
Poker, co jest?
Mamy tutaj kolejnego prawdziweczka.
O kurde, nie gadaj.
Piękna sztuka, nie? Zdrowy. Cały zdrowy. No tam też, tam też kolejny jest schowany.
Piękny jest. No.
Wow. Zdrowiutki, kabanek.
Piękny jest.
Ładny, zdrowy.
O nie.
Nie, może zdechły. Zdechły, nie? Stary.
Niestety.
A zobaczy wyjazd? Ładnie widzę, patrzcie to jaki prawdziwy, jaka głowa.
Ta dobra miejscówka.
Mmm. Teraz widzimy się przy kolejnych, nie? Taki piękny, znalazłem pięknego. I ten od razu obok. Nie, ładny kozak, zdrowy.
Zobaczcie na to.
Wow.
Duży kozak, ale no taki wiecie, stary, nie? Też go lepiej zostawić w lesie. Taki mały. To wygląda na spoko.
Nie no, zdrowe, to sobie bierzemy czy nie?
Zdrowy?
No.
No takiego starego jeść, poker?
Dobrze. Ładny jest.
Ja bym go nie jadł. Tu jeszcze w międzyczasie podgrzybki też są, zobaczcie. Ładne, zdrowe. Zobaczcie na to, kolejny piękny borowiczek jakiś. Zobaczmy. O kurde, ale piękny. O mój Boże. E, pamiętajcie zawsze, żeby zakryć to miejsce, gdzie był grzyb, nie? O kurde, ale ładny. Jakieś robaczki są. Może zobaczymy, może nie, zobaczymy. Kolejne takie miejsce fajne. Kurde, no nie wiem, jest tak y, ciepło, jest tak gorąco, jest tak sucho, a grzyby wyrosły, nie? Ten jest znowu stary. To jest ten mój ładny. Tam widzę już kolejnego właśnie, idę tam. Zobaczcie na to. To jest akurat podgrzybek. Tam jaki wielki kolejny. Podgrzybeczki nawet są. To duże. Nie, te grzyby są bardzo stare, nie? Nie wiem, kiedy one wyrosły w ogóle. Tu kolejny. Podgrzybek. Nawet ich nie biorę.